Przejdźmy do warstwy muzycznej, która nam wyłączyła prąd. Sprawdzamy zaległe piosenki. Medusa, Kodi All Inclusive to jest pierwszy, kurwa, to pierwsze, co wjedzie na ruszt. Klip jakiś tutaj dojebany.
Okulary Tom Ford przyćmiewają wizję.
Hmm.
Włączam tryb komfort, zanim gdzieś zniknę. To, co dla mnie normą, jest dla ciebie filmem. Na kamerach podgląd, papilarne linie.
Znowu nie mogę spać, choć ten hotel ma pięć gwiazdek. Klepsydra liczy czas powoli, przesypując piasek. W głowie układam plan, chcę szybko zarobić papier. Jeden napad na bank i jak telefon piszę cel, kiedy wchodzi mi ekstaza. Noszę koszulkę Dolce, spodenki są Gabbana. Dni są czasem gorsze, ale życie nie przeprasza. Fury coraz droższe, podjeżdżają pod Witkaca. Leży na mnie nowy Moncler, a nie wiem, co to praca. Pod sklepem stoi Porsche, bo do hotelu wracam. W holu panią porty
No, disco polowy fałki ogólnie powiem wam, no mocno tu wjeżdża, ale to jak już bym miał wybierać między tymi dwoma, to wybrałbym zdecydowanie Meduzę, nie? Meduza jest szczery, uśmiechnięty chłopak, robi sobie muzyczkę, robi zdjęcia z fanami, z każdym podobno po koncercie. No a tutaj kurwa flex and finesse, chuj wie, o co chodzi.
obejrzeć koniec świata.
Mówi, że słodki, jestem jak candy. Widać, że coś chce, oczy jak Furby. Wylewam moet, leję na piersi. Nie jest jej wstyd, bo to bad bitch, nie lady. Hotelowa doba, tylko weekendy. Sorry, no comment, ma się lać brandy. Na spontanie trip, kasyno und Berlin. Jestem dziś offline, abonent niedostępny.
Carpe diem, chwytam dzień, jakby miał być tym ostatni. Nike dress, szybki seks, dla mnie to jak słowa mantra. Nie pies, ciągły bieg, to adrenaliny zastrz. Cały stres, łapie wdech, nie utrzyma tempa każdy. Jest grzech za grzech, nigdy nie usłyszysz prawdy. Guess is back, back again, nigdzie nie podaję I D. Czarny bez, przyciemniane szyby, przez nie nikt nie patrzy. No face, no case, chcę być nierozpoznawalny. Znowu nie mogę spać, choć ten hotel ma pięć gwiazdek. Klepsydra liczy czas powoli, przesypując piasek. W głowie układam plan, chcę szybko zarobić papier. Jeden napad na bank i jak telefon stracę zasięg.
I tak na okrągło, najpierw jadę stąd do Tokio. Bokiem wchodzę furą w każde rondo, w slow-mo. Opuszczam Las Vegas pełną torbą, pronto. Na ostatnie piętro wjeżdżam w Hongkong non-stop. Kręcę się jak wielkie oko London, w Royce Ghost. Czas to pieniądz, więc robię ją wolno, rozkosz. Bokiem jestem w stanie gwiazdy porno, Compton. Nauczył mnie, jak przestać forsą, stąd to.
No, wolę Kongo to my i Faraona.